Hej łowcy! Jeśli ostatnie nasze zestawienie gier koopowych dostępnych w Game Passie pomogło Wam w wyborze tytułu do wspólnego ogrania ze znajomymi, śpieszymy już z kolejną porcją poleceń. Przed Wami kolejne 10 gier, jakie warto sprawdzić, gdy za oknami zimno i deszczowo. Halo Master Chief Collection to sporawy zestaw składający się aż z czterech głównych odsłon serii oraz dwóch spin-offów. Każdy wchodzący w skład pakietu FPS to gratka dla miłośników współpracy w grach. Ukończenie wszystkich sześciu kampanii może zająć nawet ponad 40 godzin. Idealna opcja na długie jesienno-zimowe wieczory. Lokalnego koopu zabrakło niestety w piątej odsłonie serii o podtytule Guardians. 343 Industries nie dostarczyło takiej opcji także i w Halo Infinite, ale zgodnie z zapowiedziami na podzielonym ekranie zagramy po premierze trzeciego sezonu, czyli w okresie świątecznym. Dead Island 2. Pora na nieco bardziej nietypową grę dla dwojga. Dead Island 2 nie jest bowiem często przytaczanym przykładem tego typu produkcji. Możemy Wam zatem zagwarantować, że dzieło Dambuster Studios w koopie to po prostu synonim czystej zabawy. Ciachanie i siekanie zombiaków jest niezwykle satysfakcjonujące, tym bardziej, że twórcy zadbali o wiele ciekawych mechanik. Podpalając paliwo, przygotujemy nieumarłym piekło, dosłownie. Zalewając wodą odsłonięte przewody, stworzymy wielką elektryczną pułapkę, a to tylko wierzchołek góry lodowej. Opcji jest wiele, a dzięki współpracy kilku osób można zrealizować naprawdę wiele niezwykłych pomysłów. W grupie znajomych te kilkanaście nietrafionych żartów też jakoś bardziej cieszy. It Takes Two. Już sam tytuł wskazuje, z czym mamy do czynienia. Wybierając gry dla dwóch osób, nie mogliśmy obejść się bez tego wyjątkowego tytułu od studia Hazelight. Dynamiczny, zmieniający się co chwilę gameplay, wzruszająca, a zarazem pocieszna opowieść i wiele, wiele zabawnych, a i momentami frustrujących sytuacji, gdy coś pójdzie nie tak. Zdecydowanie warto zagrać. It Takes Two w Xbox Game Pass dostępne jest dzięki wprowadzeniu do oferty abonamentu EA Play. Oznacza to, że do grania tego tytułu potrzebujecie PC-owej wersji usługi bądź pełnego pakietu Ultimate. Minecraft i Minecraft Dungeons. Minecraft to wręcz gra stworzona do wspólnej zabawy ze znajomymi. Niezależnie od tego, czy wybierzecie tryb survival, czy też skupicie się na konstruowaniu monumentalnych budowli, gwarantujemy, że będziecie zachwyceni. Mimo upływu lat tytuł wciąż jest rozwijany i rozbudowywany o nową zawartość. Patrząc na popularność, raczej szybko się to nie zmieni. Jeśli jednak zwyczajny Minecraft do Was nie przemawia, warto sięgnąć po hack and slasha z tego samego uniwersum. W przeciwieństwie do pierwowzoru nie ma tu ani krzty mozolnego zbierania surowców czy budowania, jest za to czysta, niczym nieskrępowana akcja. Gameplay pozwala maksymalnie czterem znajomym korzystać z uroków lokalnej kooperacji i przedzierać się przez różnorodne obszary w poszukiwaniu jak najlepszych łupów.
Overcooked 2. Podajemy przepis na idealną zabawę. Sporo gotowania, szczypta chaosu, koop. Po zmieszaniu wszystkich składników otrzymujemy Overcooked 2. Nie ma chyba gry z lokalną kooperacją, która dawałaby tak wiele zabawy, a jednocześnie była tak niebezpieczna dla znajomości. Chodzą nawet głosy, że nie jeden związek zakończył się po zakończonej porażką partyjce. Jeśli jednak wasza przyjaźń jest scementowana na tyle, że nie straszne jej gry kanapowe, to kończcie oglądać ten film i zabierajcie się za granie w Rozgotowanych. Call of Duty Modern Warfare 3. Tryb zombie. Mało który sieciowy tryb serii Call of Duty cieszy się tak wielką popularnością jak zombiaki. Żaden fan cyklu nie wyobraża sobie raczej kolejnej odsłony, która byłaby pozbawiona możliwości zmierzenia się z bezmózgimi istotami nacierającymi w hurtowych ilościach z każdej strony. W trakcie rozgrywki wraz z dwoma towarzyszami jesteśmy wrzuceni na otwartą mapę, gdzie poszukujemy przedmiotów, które przydadzą nam się w starciu z panoszącymi się wszędzie zombie. Te można wynosić, co pozwoli nam z nich korzystać w kolejnych rozgrywkach. Jeśli jednak zginiemy, cały ekwipunek przepada i trzeba zaczynać kompletowanie sprzętu od nowa. Najnowsza odsłona Black Ops 6 również zaoferuje nam tryb zombie, a do tego jest dostępna od dnia premiery w Game Passie. Jeśli szukacie gry na Xboxa dla dwóch osób, no to chyba już wiecie, po co sięgnąć. Stardew Valley to wybór dla graczy, którzy poszukują nieco spokojniejszego gameplayu. Pixelartowy symulator farmy pozwoli się zrelaksować i wyciszyć, a do tego świetnie sprawdzi się jako pierwszy tytuł dla osoby, która nie miała dotychczas do czynienia z grami. Współpracujący rolnicy, tutaj maksymalnie do 4 osób, mieszkają w dodatkowych domkach na farmie, gdzie mogą wchodzić na przykład w związek małżeński. A niektóre z większych decyzji, takie jak na przykład udział w festiwalu, muszą podejmować wspólnie. Terraria. Sandboxowa platformówka, określana czasem mianem dwuwymiarowego Minecrafta, jest trudna i wymagająca. Z tego, ale i nie tylko powodu, warto poprosić znajomych o pomoc i zasiąść wspólnie do zabawy. Zarówno wyprawy w podziemia i walki z napotkanymi przeciwnikami, jak i samo budowanie dają wtedy dużo więcej radości. Warto przy tym zaznaczyć, że możliwość gry na dwie osoby, a nawet i cztery, na podzielonym ekranie dostępna jest wyłącznie w konsolowym wydaniu Terrarii. Pecetowcy muszą obejść się smakiem i pozostać przy rozgrywce online. Wojownicze Żółwie Ninja, Zemsta Shreddera. Wymieniając najlepsze koopowe gry w Game Passie, nie możemy pominąć Wojowniczych Żółwi Ninja. Tym bardziej, że idealnie wpasowują się w tematykę niniejszego filmu, oferując możliwość zabawy nawet 6 osobom jednocześnie. Nie trzeba chyba mówić, jak wielki chaos panuje wtedy na ekranie. Pod tym względem chodzona bijatyka od studia Tribute Games nie zawodzi. Jeśli więc macie ochotę na konkretnego beat'em upa, w którego grać można wspólnie ze sporą grupką znajomych, Wojownicze Żółwie Ninja nie zawiodą waszych oczekiwań.
Sea of Thieves. To wyjątkowa gra, która spełni marzenia niejednego gracza. Dzięki niej wcielić się możemy w piratów przemierzających otwarty świat pełen przygód i niebezpieczeństw. Tytuł oferuje ogromną swobodę działania, od eksploracji wysp i poszukiwania skarbów po walki z morskimi potworami i starciami z innymi załogami pirackich statków. Rozgrywka opiera się na współpracy, gracze muszą wspólnie sterować statkiem, zarządzać jego uzbrojeniem i naprawiać szkody podczas bitew. Dynamicznie zmieniające się warunki pogodowe oraz losowe wydarzenia, takie jak na przykład pojawienie się krakena, dodają dreszczyku emocji i sprawiają, że każda wyprawa staje się unikalnym wyzwaniem. Gra oferuje też liczne zadania fabularne oraz zagadki, które drużyna musi wspólnie rozwiązywać. Sea of Thieves zachwyca oprawą graficzną, pięknymi morskimi krajobrazami i klimatyczną muzyką, co dodatkowo pogłębia imersję w piracki świat. A gdzie znaleźć najtańszą ofertę na Xbox Game Pass? Oczywiście na Łowcach Gier. Zapraszamy serdecznie na naszą stronę i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał po więcej materiałów tego typu. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!